Dzień dobry pisarze, z tej strony Natalia i jako że mam jeszcze wakacje, to postanowiłam przetestować coś ciekawego. Od jakiegoś czasu prowadzę serię Cały dzień piszę jak. No i testując te wszystkie rutyny sławnych pisarzy, zaczęłam zastanawiać się, a jak by wyglądała moja rutyna. Jakby wiecie, jestem świadoma rzeczy, które się dla mnie sprawdzają, już trochę piszę, już trochę rzeczy przetestowałam na sobie, również podczas tworzenia tych odcinków, więc wiem, co jest dla mnie ok, a co niezbyt. Natomiast nigdy nie próbowałam zebrać tego wszystkiego w jedną całość, w moją rutynę pisarską. Co innego wiadomo, rutyna na papierze, a co innego rutyna w praktyce. Postanowiłam zatem zaplanować sobie taki mój dzień pisarski, a później go przetestować przez kilka dni. No i właśnie, czy ten eksperyment wypalił, czy ta rutyna, którą sobie wymyśliłam, się sprawdziła dla mnie? O tym dowiecie się już za chwilę. Przed startem odcinka zaznaczę, że nie mam się za popularnego autora. W ogóle na razie jeszcze nie wydałam żadnej książki. <laughs> Robię to wyzwanie z czystej ciekawości, a seria Cały dzień piszę jak po prostu mnie do tego zainspirowała i nie porównuję się z autorami, do których tam nawiązywałam i których rutyny tam testowałam, żeby było po prostu to jasne i żeby nikt mi tego nie zarzucił w komentarzach, bo różne rzeczy już czytałam. To co? Teraz już możemy zacząć, ok? Przejdźmy na początku do segmentu, w którym przedstawię Wam listę rzeczy, które się dla mnie sprawdziły, więc na ich bazie e, zaczęłam planować w ogóle cały swój pisarski dzień, całą swoją pisarską rutynę. Na pewno picie kawy i picie wody obowiązkowo. Herbatę mogę tutaj odrzucić, bo jedynie herbatę piję w zimę albo na jesień. Natomiast no teraz jakoś jej nie potrzebuję, więc na pewno obowiązkowo musi być kawa, najczęściej z samego rana. Jeżeli chodzi o wodę, to oczywiście tak minimum dwa litry dziennie. Oczywiście wzoruję się tutaj na rutynach pisarskich, gdzie autorzy stricte mówią, co piją, czego piją, ile i czego w ogóle nie piją. Na przykład King chyba nie pił kawy, jeżeli dobrze pamiętam. Więc yy, według mnie kawa i woda. Przy pisaniu chciałabym słuchać też muzyki, sprawdza się to dla mnie. Wcześniej była to muzyka przede wszystkim instrumentalna, teraz zauważyłam, że gdy pracuję e, akurat przy poprawkach, to lubię sobie puścić e, na Spotify listę takich najpopularniejszych piosenek na całym świecie i to się naprawdę mega dla mnie e, sprawdza i tak motywuje mnie do, do, do działania, a przy tym znajduję naprawdę ciekawe perełki, które cały czas puszczam w kółko, bo tak mi się podobają. Piszę oczywiście przy swoim biurku, nie piszę jak Sanderson w różnych miejscach w domu, na fotelu, na kanapie, nie sprawdza się to dla mnie zupełnie. Najlepiej pracuje mi się właśnie przy biurku, w takim moim miejscu, wiem, że jak tutaj siadam, to biorę się do pracy, po prostu. Korzystam oczywiście z wcześniej przygotowanego planu, ponieważ jestem planistką, więc tak naprawdę przed pisaniem e, muszę zerknąć w plan pracy i zobaczyć, czym się dzisiaj zajmę, jaką scenę będę pisać. Do pisania ubieram się w wygodne ubrania, dlatego między innymi dzisiaj y, Jestem w bluzie sportowej i w leginsach, może nie będę podnosiła nogi, <laughs> musicie uwierzyć, że jestem w leginsach, bo po prostu cenię sobie swobodę i wygodę podczas pisania. Ważne jest dla mnie też przy pisaniu codzienne czytanie, czy to książek papierowych, czy to książek w formie audiobooków. Jeszcze do e-booków nie umiem się przekonać, chociaż oczywiście kilka pozycji już w tym formacie przeczytałam, ale najlepiej sprawdza się właśnie dla mnie książka papierowa i audio. Nie mogło zabraknąć w tej mojej rutynie aktywności fizycznej. Chciałabym tutaj pogodzić dwie aktywności, spacer i trening. Pamiętam, jak narzekałam na Wiktorię Schwab, która jeszcze tam dołożyła sobie e, jogę, więc były trzy aktywności <laughs> w jednym dniu. Oczywiście stawiam, że ona sobie jakoś to rozplanowywała i albo joga, albo na przykład trening. Natomiast ja postanowiłam, że um, robię też przy okazji wyzwanie treningowe, więc też ćwiczę praktycznie codziennie, no może oprócz jednego dnia w tygodniu, więc chciałabym to pogodzić i właśnie włączyć jeszcze w tę moją rutynę pisarską trening. Zazwyczaj, gdy piszę, ustalam sobie limit słów, natomiast teraz się tym nie zajmuję, więc ustaliłam sobie limit przede wszystkim godzinowy. Głównie dlatego, że teraz poprawiam, planuję, przygotowuję marketingowo się do <laughs> debiutu, więc trochę tego jest i postanowiłam liczyć to przede wszystkim godzinami, a nie tym, co zrobiłam, bo trudno by było mi po prostu mieć jakiś taki, wiecie, limit w tym, co teraz robię. Zauważyłam również, że gdy piszę, i to w sumie taka luźna refleksja, ale gdy piszę, zajmuję się przede wszystkim tylko jednym projektem, ale gdy planuję, gdy poprawiam, najczęściej tutaj tych projektów jest kilka. Tak jak teraz, yy, pracuję nad Nie chcę być tobą. E, oczywiście premiera książki będzie miała miejsce dwudziestego pierwszego września, więc yy, nie mogę się doczekać i będzie na pewno o tej książce jeszcze głośno na moim kanale, ale poza tym pracuję nad Za bardzo, poprawiam tę książkę i planuję jeszcze kolejny projekt, który zamierzam pisać od października do grudnia. Więc y, trzy projekty mam na warsztacie, ale na tę chwilę fajnie się to dla mnie sprawdza. Taką mam po prostu y, filozofię pracy pisarskiej. Dobra, kiedy mamy to za sobą, teraz przechodzimy już bezpośrednio do planu dnia. Pierwszy podpunkt to oczywiście pobudka, którą ustawiłam na godzinę siódmą. Jestem rannym ptaszkiem, więc takie wstawanie nie jest dla mnie żadnym wyzwaniem. Powiem więcej, że wstawanie nawet równo z budzikiem nie jest dla mnie żadnym problemem. Postanowiłam natomiast wykorzystać te poranki na taki rozruch. Chciałam po prostu luźnie zacząć dzień. Na przykład od kawy, od czegoś słodkiego. W tym momencie mam czas również na planowanie dnia, na planowanie posiłków, na zajęcie się mediami społecznościowymi, na odpisanie na maile czy napisanie maili, więc to jest taki czas dla mnie Organizacyjny przede wszystkim. Ostatnio uświadomiłam sobie, że robię się głodna dopiero jakoś po dwóch godzinach od wstania, więc koło dziewiątej zaplanowałam śniadanie. Pracę nad książką podzieliłam na dwa bloki. Pierwszy blok zaplanowałam od dziesiątej do dwunastej, więc mamy tutaj dwie godziny. Po południu również będą dwie godziny, więc razem cztery godziny pracy nad książką. To nie jest oczywiście jakaś szalona liczba, ale dla mnie wystarczająca. Zaznaczę, co mówiłam już na początku, że teraz przede wszystkim planowałam, poprawiałam i przygotowywałam się do premiery debiutu, więc to jest coś zupełnie innego niż gdybym przez te dwie godziny w jednym bloku pisała ciągiem. Więc ciekawie by było na pewno powtórzyć tę rutynę, gdy już będę pisać nową powieść. Inaczej mam wrażenie, że to jest nieproporcjonalne, ale też musimy wziąć pod uwagę to, że jednak cały czas pisarz nie pisze. <laughs> Wiem, że to brzmi abstrakcyjnie, ale tak jest. No, musimy zaplanować książkę, musimy zrobić research, musimy poprawiać niektóre książki. Mamy też mnóstwo innych rzeczy, które po prostu robimy wokół tej książki i nie tylko ją piszemy. Więc też chciałabym stworzyć taką rutynę, która e, byłaby też dobra nie tylko przy pisaniu, ale również na różnych etapach pracy z książką. Czy to się sprawdzi? Na razie nie zdradzam. Idziemy dalej. Po pierwszym bloku postanowiłam przewietrzyć głowę, to wiąże się z wyjściem na spacer. Koło dwunastej trzydzieści chcę się przejść na przynajmniej półgodzinny spacer, czy to z książką, czy to nie. Natomiast raz zapomniałam podładować słuchawek, więc <laughs> w połowie spaceru mi oczywiście padły, więc drugą połowę spaceru wykorzystałam do tego, żeby skupić się na planowaniu projektu, który mam zamiar pisać i planowałam inny, <laughs> który mam zamiar pisać dopiero w następne wakacje. To ja. <laughs> Po spacerze zaplanowałam drugie śniadanie koło godziny trzynastej trzydzieści, natomiast drugi blok pracy nad książką to czternasta, szesnasta. Jak widzicie na ujęciach nie tylko zajmuję się książką, no jednak jest już sierpień, zaraz zaczyna się wrzesień, więc próbuję przygotować się do roku szkolnego. Chcę przede wszystkim poczytać lektury, przypomnieć je sobie albo przeczytać te, których ja nie miałam w szkole podstawowej i stworzyć takie konspekty lekcji, żeby mieć już coś w zapasie i żeby nie stresować się podczas roku szkolnego. Po pracy zaplanowałam koło godziny szesnastej obiad, do tego oglądanie filmów na YouTubie albo czytanie książki. Zazwyczaj mówi się tak, że po jedzeniu należy odczekać około godziny, żeby później wprowadzić aktywność fizyczną, więc też tak robię i na godzinę siedemnastą, no około siedemnastej zaplanowałam trening. W moim przypadku ćwiczenia trwają przynajmniej do godziny, więc też ujęłam to w planie. Później po ćwiczeniach oczywiście Kąpiel, pielęgnacja i chwila czasu dla siebie. Właściwie można powiedzieć, że od godziny dziewiętnastej mam dłuższą chwilę dla siebie, ponieważ to jest tak zwany czas wolny. <laughs> Tak, nazwałam to czasem wolnym. No, oprócz tego, że o godzinie dwudziestej e, chciałabym zjeść kolację i tutaj zaznaczę, że jednym z takich moich nawyków, które chciałam e, trzymać i kontrolować podczas wakacji, to przede wszystkim zdrowe odżywianie, e, więc wszystkie moje posiłki, które tutaj widzicie na tych ujęciach, są mniej więcej zdrowe. <laughs> Na pewno działam według zasady osiemdziesiąt na dwadzieścia, więc tutaj nie bijcie jak coś. Natomiast wszystko jest oczywiście wyliczone zgodnie z moim zapotrzebowaniem kalorycznym, więc no, trzymam się tego. I to jest dla mnie ważne. I ostatni już podpunkt w tym moim planie to położenie się do spanka, raczej godzina dwudziesta druga trzydzieści, dwudziesta trzecia, no i potem siódma, wstawanie i jedziemy od początku. Przejdźmy teraz do podsumowania, gdzie zadam najważniejsze pytanie. Czy ten plan się dla mnie sprawdził? I tak i nie. To jest odpowiedź na wszystko. Znaczy się, chodzi o to, że ja w pewnym momencie w ogóle przestałam go przestrzegać. <laughs> Chyba nie powinnam tego powiedzieć, ale widzieliście na ujęciach, że robiłam to, co sobie zaplanowałam. Tak. Tylko nie w tych godzinach. Zupełnie nie mogłam dopasować się do tych godzin. Zauważyłam, że dla mnie sprawdza się coś takiego, jak zrobię sobie listę, czym chcę się zająć, co chcę dzisiaj odhaczyć, co muszę zrobić, nawet pójście na ten spacer, to wszystko po prostu miałam to w planie i to robiłam. To mnie motywuje. Natomiast w momencie, kiedy nie trzymam się tych godzin, kiedy zaczyna się we mnie rodzić frustracja, że coś nie idzie według tego planu, no to to nie jest fajne. Tym bardziej, że niektóre treningi na przykład wykonywałam z moim narzeczonym, więc musiałam dostosować się do jego godzin pracy, więc nie mogłam na przykład ćwiczyć o tej godzinie siedemnastej, tylko o dziewiątej rano, kiedy miałam jeść śniadanie. Dostałam też na przykład yy, feedback od mojej bety, więc jak wstałam, to od razu zabrałam się za to, a nie myślałam o tym, że dopiero o godzinie, nie wiem, dziesiątej mam się za to zabrać, bo to jest moment na pracę nad książką. Nie, ja już musiałam się zabrać o siódmej za to, bo byłam tak ciekawa. I to jest ważna lekcja dla mnie, ponieważ bardzo lubię organizację, o czym wiecie. E, lubię planowanie dnia, lubię właśnie e, trzymanie się takich nawyków codziennych, ale godzinowo się to dla mnie zupełnie nie sprawdza. Postanowiłam zatem przygotować taką ostateczną listę, e, tyle tylko rzeczy, które po prostu chciałabym codziennie realizować. Więc jeżeli i Wam nie pasuje taki bardzo restrykcyjny plan dnia z wyznaczonymi godzinami, spróbujcie zrobić tak jak ja. Może się to sprawdzi. Pierwszy punkt na pewno pobudka o godzinie siódmej. Następny podpunkt to przede wszystkim jedzenie zdrowych posiłków zgodnie z moim zapotrzebowaniem kalorycznym. Nie wiem, czy chcę jeść o określonych godzinach, raczej będę po prostu trzymała się tego progu sytości, tego kiedy poczuję się głodna, albo co trzy cztery godziny, jak też wiele tam osób poleca. Chciałabym na pewno zostawić spacer, który Fajnie się dla mnie sprawdził, przede wszystkim przez to, że mogłam przewietrzyć głowę, a przy tym też często słuchałam książek, więc miałam takie pół godziny dla siebie, dla książki, więc to też była taka forma odpoczynku. Chciałabym także, żeby na tej liście został trening, a także podział na dwa bloki pisarskie. Jakoś to się dla mnie sprawdziło i fajnie mi to motywowało do pracy. Chciałabym też dużo czytać w ciągu dnia, a przy tym właśnie kłaść się koło godziny dwudziestej trzeciej, żeby po prostu się wyspać. I to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Był trochę vlogiem, był trochę swego rodzaju eksperymentem. Nie wiem, jak go po części <laughs> nazwać. Na pewno jego realizacja była dla mnie ważna i e, odkryłam w sobie właśnie, że nie wszystkie plany się dla mnie sprawdzają, chociaż uważam, że jestem zorganizowaną osobą, która musi mieć zawsze plan e, i musi mieć w podpunktach wypisane, co ma dzisiaj zrobić. Wiem, że to lubię, że to się dla mnie sprawdza, że czuję się wtedy zmotywowana, że wiem, że o niczym nie zapomnę, ale nie godzinowo. <laughs> Nie godzinowo, to nie jest zupełnie dla mnie. Mam nadzieję, że zmotywowałam Was tym filmem też do tego, żebyście Wy poszukali swojej rutyny pisarskiej, przetestowali jakieś pomysły, stworzyli listę rzeczy, które się dla Was sprawdza, żebyście bardziej świadomie podchodzili do tego procesu pisarskiego, no i zobaczyli, czy jesteście w stanie właśnie stworzyć taką profesjonalną rutynę pisarską, czy godziny też się dla Was nie sprawdzają jak dla mnie. Dajcie znać w komentarzach, jestem ciekawa Waszego odzewu. No i co? Do zobaczenia za tydzień. Cześć!